I witam was bardzo serdecznie z tej strony Gamer, witam was ponownie w Crazy Animatronics. Skończyliśmy tutaj właśnie, udało mi się... Co mi się udało? Udało mi się zdobyć tą kartę, wystarczyło poczekać kilka minut.
It seems you have met another one of my creations. Your luck surprises me. Okay, that's it. No more playing around. Toys went on a hunt. Turn around. Surprise!
Don't walk away from the owl, where I see you. Meet the owl in the game animatronics. Czy on działa jak 1.7.3? Use battery pack to tool. A porusza się powoli. Czekaj, co ja teraz mam zrobić? Tu nie ma pokazane, kurde, co ja mam teraz zrobić. Jakąś radio muszę gdzieś jakieś podłączyć. Dobra, gdzieś jakieś radio. No, wyjdź. Mogę pąki dalej jeść. Tu się mogę schować. Znowu czegoś nie wiem. Czego ja znowu nie wiem? Nie słyszę animatroników, co jest dziwne trochę. No super. No i znowu nie wiem, co mam zrobić. Ja muszę się tu jest radio. Okej, no. Zrobiłem to. No i co dalej? No bo wrzuciłem baterię do tego.
O! Cześć! Fajna ta sowa. No to ja w tym czasie przeczytam notkę. Halloween in tomorrow and don't have a costume. Maybe I make one of the a hot dog and bag for sweets. Still cat moment at the exit still haunts me. I cannot believe that she spoke to me. All the people passed by laughing at my painting and shouting that I was child. Yeah, I thought it would be better to die right there and there, but day she came by. She started at my painting and told me, "Ah, those are animatronics from the family pizzeria that I visited with my parents when I was a kid. Very cool." That's how I began to communicate with Emma. Super mi to dało. Super mi to dało, bo mi latarkę zapalił, debil je. Nie wiem, ja mam się na nią patrzeć? Czy o co chodzi? No wiem, że ona się nie rusza, kiedy się na nią patrzy, ale ona musi zniknąć, czy o co chodzi? No nie wiem. Nie wiem, co ja mam zrobić, ona się patrzy ciągle na mnie. A się... Myszka mi poleciała! Ugh. No wiecie co, ja się na nią nawet nie patrzę. Mam to głęboko gdzieś, niech ta sowa się patrzy, ile chce. A tak, przecież ona tu... O! Enter password! A, widzisz. Muszę hasło znaleźć.
Czekaj. Tu jest bateria. I wiem, że ja muszę kratę tę otworzyć. No nie gadaj, że on tu może wejść. On chyba stoi i czeka, aż radio rusza. Dobra. Tylko że ja zapisu, znowu będę musiał pewnie wczytywać. Chyba jak umrę. Tam stoi. Okej, idzie. On tu biegnie do mnie. No nie gadaj, że wie, gdzie ja jestem, no. Ja nie mogę! Dobra, teraz kurde, otworzyć to. No, kurde, jak to otworzyć? Nie wiem, jak to otworzyć. Jest! Mam to.
The game dragged on, Bishop, and you played by the rules. I can't let you get away with the files. You know, this reminds me of Emma. I miss her. I made that bastard scream and cry, but it didn't make me calm. And then I realized that I must punish you for what you've done. It's a pity that my toys aren't good enough. Though we might be able to increase the power a bit. Goodbye, Bishop. It was fun playing with you.
Dobra, mam zapis. I widzę, że koteł ma z tyłu kartę. Koteł ma z tyłu kartę. Koteł ma z tyłu kartę, tyle wiem. To jest pytanie, gdzie jest ten koteł? Tu. He? Ten koteł tutaj nie ma tego. Może wilczek? Oni się wyłączyli. Halo? Nie gadaj, że ja sowę muszę znaleźć. O, jest sowa. Tak, sowa miała.
Looks like it is the key card for some door.
Powiedz, że to jest koniec gry. Powiedz! Proszę.
Damn, the card isn't compatible with that door.
Nie! Ja cię kręcę. No skoro oni się wyłączyli, to coś musi to znaczyć. I oni się, mam nadzieję, że nie włączą ponownie. Nie wiem. Szukam rozwiązania, może uda mi się coś znaleźć. No nie wiem. O!
Looks like it is the key card for some door.
To im się respi na plecach karta. Bo koteł teraz nie miał i teraz ma. Proszę, no powiedz, że zadziałasz. I latarka mi nie działa jeszcze. Jest! Mam to! I to tyle? Biały ekran? Nic więcej? Complete the game in easy mode. W ogóle ta gra nie ma normalnego, jest tylko easy i hardcore. Nie ma normal ani hard. To jest dosłownie hardcore i easy. A zatem dziękuję was za oglądanie, dzięki, że byliście ze mną, dzięki, że oglądacie i elo! Cześć!